No to 0, 0,5.
05? 900.
900.
900.
No, od jednego składu. A było na przykład 3, 4 składy dziennie.
O chuju.
5, więcej nieraz. To cukru to pamiętam ile nawieźli, ludzie. Co to za handel, to tutaj jest za... On przyjechał tak by teraz na początku września i mówił, przygotujcie miejsce jeszcze, bo jest kurwa 200 palet wity mam jeszcze odebrać, rozumiesz?
A ja.
Bo on miał przedstawicielstwo, było, jeżeli chcesz być przedstawicielem dobre ceny, chcesz mieć, bo to wszystkiego brakowało wtedy, żebyśmy ci dostarczali, podpisujesz umowę, ale się zobowiązujesz to wszystko kurwa wybrać. I były pierwsze przymrozki, a on 200 palet jeszcze wity miał wziąć. To sobie wyobrażasz, 200 palet to jest 10 tirów, kurwa. I wszystko to wziął. No, musiał wziąć. No na drugi rok, po pierwsze, żeby jakieś kary zapłacił, a na drugi rok potraktowali go normalnego kupczyka i do widzenia. A tak to on miał na zawołanie. Przecież my tu o przychód. To przyjechał 25 palet wity przyjechało, to proszę cię, przyjechał gość, no to zostaw nam tylko z 5, a resztę dał kierowcy na te i na Trębeckiego mu powiózł do magazynu prosto. Także nawet kurwa nie było rozładowane. To był, wiesz, to był, a my i tak gówno z tego mieli. Tylko tyle, że satysfakcja, żeś pracował.